3 lata temu poszedłem na pierwsze zajęcia z pole dance'u. Między innymi po to, by poznawać dziewczyny. Nie minęło pół roku i zrezygnowałem z boksu, który wtedy ćwiczyłem, tylko po to, by zaangażować się w pole dance w 100%, a teraz, po 3 latach treningów i działalności w internecie, poznałem dziewczynę, która jest identyczna jak ja. Rozpocząłem nagrywanie serii na YouTube, w której miałem się nauczyć trenować innych. W tym celu zapraszałem różnych gości. Większość tych osób była poznana na TikToku. I to też miał być początkowo taki film, ale sytuacja okazała się być trochę inna. Na TikToku jest opcja prowadzenia live, gdzie buduje się społeczność, widzowie, donatorzy, moderatorzy oraz inni twórcy. Gdy prowadziłem jedną z transmisji, połączyła się ze mną dziewczyna, która tak samo jak ja ćwiczy pole dance. Co więcej, nawet jest instruktorką. Więc ja pomyślałem, że totalnie się do mojego filmu nie nadaje, bo pewnie umie więcej niż ja i nie zwróciłem na nią uwagi.
Uuu, ja muszę się zastanowić, czy ja nie mam jeszcze przypadkiem priwa w czwartek. Tak mi się wydaje.
Los tak chciał, że z czasem, jak się łączyliśmy, gdy byłem po jednym z odcinków, gdzie uczyłem dziewczyny z Tindera, powiedziałem jej o moich zmaganiach. A ona odpowiedziała mi tak, jakby doskonale wiedziała, co się działo i z czym miałem problem w prowadzeniu treningu. Wtedy w mojej głowie pojawiła się myśl. Przecież nie muszę wszystkiego odkrywać na nowo. Mogę nauczyć się też coś od niej. Ale był jeden mały problem. Ona jest z Warszawy, a ja z Wrocławia. I nie ukrywajmy, komu by się chciało jechać 4 godziny tam i 4 z powrotem, tylko po to, by nagrać 2-3 godziny treningu? No na pewno nie mi. No i jeszcze namawiać kamerzystę, więc pomysł zostałby odłożony do szuflady, gdyby nie imieniny innego TikTokera. W Warszawie impreza wystawna. Jeszcze do tego fanka, która proponuje nocleg wraz z towarzystwem na tej imprezie. To brzmi jak świetny weekend i przy okazji zrobię trening w Warszawie. Więc bez dłuższego myślenia umówiłem się z Sarą i zarezerwowałem salę. Sara, można jeszcze zarezerwować na sobotę salę? Trwa 3 godzinki.
Ile osób będzie dotykało rur?
Tylko my, dwie. Tylko my, ja i ty. 18 do 20?
Rezerwuj.
Dobra, rezerwuj. Weekend się zbliża, ja piszę do solenizanta, a ten nie odczytał, <laughs> no nawet nie odpisał. Piszę do fanki, a ta jest chora i nie ma z kim zostawić dziecka. Wytyfy, dziecka? Okej, no nie. I co ja będę w tej Warszawie robił poza treningiem? Ale mam jeszcze jeden pomysł. Piszę do Samanty, dziewczyny, która towarzyszyła mi podczas Prime'u 14. Może ona znów uratuje mnie swoim towarzystwem. Mieszka w końcu niedaleko Warszawy. I tu pudło. Samanta ma randkę o 18 i nie wyrobi się i mówi tak. Weź odwołaj po prostu ten trening.
A po co ty w tak daleko tam jedziesz, szkoda kasy.
Się umówiłem. Miałem iść do Angelo na domówkę, miałem nagrywać odcinek z dziewczyną na pole dance i miałem nocować u jakiejś fanki.
I fanka nie ma co zrobić z dzieckiem, Angelo się nie odzywa, nie ma tej jego imprezy, no i tylko salę zarezerwowałem.
Odwołaj.
Odwołaj. Nie, bo nie chcę być taką, jaką są ludzie dla mnie, że odwołują. Nie lubię tego. Poza tym tak odwoływać koło to ci się nigdy nie wydarzy. Ale ja, uparty jak zwykle, nie odwołałem, bo nie cierpię, jak ktoś odwołuje i nie będę robił tak, jak mi zrobiono. Więc pojechałem tam tak czy siak. Witajcie już w kolejnym odcinku. Przyjechałem do Warszawy po to, by nagrać odcinek z instruktorką pole dance'u, którą poznałem na TikTok Live. Przyjechałem tu zupełnie sam i jadę do niej fiszką, także widzimy się na miejscu. Dobra, ja się magicznym sposobem teleportowałem z tamtego miejsca na ulicy do mojej koleżanki z TikToka. Oto i ona.
Jo! Czekaj, czekaj, włosy sobie wezmę.
Jak się nazywasz?
Nazywam się Sara.
Sara i Michał i to będzie najmocniejszy trening, jaki miałem dotychczas w życiu. Tak mi się wydaje, jazda.
Jazda!
Zaczęliśmy od rozgrzewki. Każdy zaczął robić swoje ćwiczenia, od czasu do czasu naśladując drugie lub mu doradzając. Można ćwiczyć 10 lat, a nie zrobić <laughs> springa.
No, można, no. Pole dance jak się zmienił przez ostatnie 5 lat, stary. O 6 lat temu handspring to był max poledancerski.
No.
Zobacz, co my teraz pierdolimy.
Tak?
Handspring to jest w ogóle wyjściowa do tego, co można finalnie faktycznie zrobić.
To jest podstawa, no. Szybko się okazało, że nie tylko dyscyplinę tą samą uprawiamy, a i podejście w niej mamy bardzo podobne.
Robisz sobie właśnie tak max na nogę.
O.
Teraz tak, biodro zamknięte. Stąd podnosisz kolano, nie podnosisz biodra.
Masz nawet imię tutaj, Sara.
To jest sofa. To jest od mojej marki.
<laughs> A, no to nice.
Uwielbiam od Sofii. Dajemy sobie ręce też na wysokości barków. Hop. Żeby te barki były nad dłońmi. Rurek jakoś bardzo chyba nie trzeba rozgrzewać, bo to chyba były jakieś zajęcia egzo chyba z godziny 3 temu.
<laughs> Cieplejsze rury nie mogły być jak po egzo. <laughs>
No właśnie.
Jak się okazało, żadne z nas nie przygotowało żadnych ćwiczeń. Ani ja, ani ona nie byliśmy do końca pewni, czy to spotkanie właściwie się odbędzie.
Czym chcesz sobie popracować?
Czy ja wiem, ty freestyle, nie zastanawiam się, co ty masz takiego dobrego, czego ja bym nie miał.
Będziemy sobie lecieć triczek i trik. To, co ja mam, to ty nie masz, to jest kosmetyka, technika, a ty masz takie chaotyczne, ale masz dobrą rozkminę i odwagę.
No. Tak?
Jesteś mocną silną.
Okej, jeśli chodzi o kosmetykę, no to do jakiej drogerii trzeba pójść?
<laughs> W ogóle to, co rozkminiałam.
<laughs> No.
Chcę, żebyś mnie wpierdolił na rurę. Ja ci stanę na nogach, ty mi, znaczy na rękach, ty mnie wyrzucisz tak, żebym zrobiła salto i wjebała się pod pachę.
No. Na rękach. Okej, zacznijmy od tego.
A nie, ja się tego boję.
A w ogóle jak u ciebie te latanie?
No rozumiem, po prostu lewa, prawa, lewa nie jest dla ciebie featurem, tylko bugiem, tak bym powiedział.
Nie, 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 jeżeli chodzi o wklejanie. No bo ja tutaj wracam sobie, już nie mam tego wyrzutu biodra, bo ja się skupiam na klatce w stronę rury. I ja tutaj ewentualnie robię sobie tutaj wklejam sobie.
No kumam, bo często jak robisz lewa, prawa, lewa, to musisz na przykład odbić się.
O, odbić się, no.
I to daje.
No to ręce.
Bo wracasz z kręcenia się tak do machania się to, co robisz na ziemi.
O! Tu?
No i teraz już ta, no już
No to było drugie, już się zatem, no to pierwsze.
Ale ten był dobry moment.
Czas na pierwszy striptease już moi drodzy.
<laughs> No właśnie, właśnie. To tak.
Po to tu przyjechaliśmy.
Więc zaczęliśmy się wymieniać swoimi oczekiwaniami, umiejętnościami i przechwałkami. Flybya. No.
Wow, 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 wow. Biodra spierdoliły, ręce w obok.
A, no i w ogóle, żeby dać bark w dół. Patkę, no to w dół. I wtedy ja czuję, że ja sobie, wiesz, steruję tym.
O, no. Nie, nie przytula tak do tej rury, bo twoje biodra zajebiście, ty latasz tak zajebiście dookoła, nie? Fajnie można zacząć sobie kombosem, który będzie rotacyjny na statyku, czyli mianowicie jak sobie podchodzisz, możesz zrobić sobie tak, przejść tu, hop. Ręka, noga, przeskok, wzrok na drugą stronę. Hop i tu. Przybliż biodra, żeby wprowadzić się w rotację. Tam biodra blisko, handspring, tak, no, super. To ta noga, co ręka na dole, będzie przechodzić tu, żeby wejść pod prasę.
Dobra.
Czyli będziemy, czekaj, bo kolejny etap rozbierania.
No ale to zrób to do kamery. <laughs>
Jakby mi tak za to za takie rozbieranie się mieli w stripie płacić, to ja nie wiem, z 5 złotymi bym wyszła.
Tak słabo to idzie?
Nie no, żartuję, no to nie wiem, kurde. Robię tęgę, robię hop, przechodzę, zachodzę, wklejam się, ręka, ręka. Tu, tak, tak, super. Flexa. Tak, zajebiście. Uwaga, uwaga, Himi na rura. Pam, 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 noga, głowa, ręka. Ręka dolna, tak? Trzymaj. Jest! Ładnie. To robisz gripy?
Kind of.
Dobra, żeby zrobić robaka, widzisz teraz. Uwaga, bo to jest śmieszne ćwiczenie. Wygląda się jak debil. Kładziesz się, bierzesz nogi do siebie i będziemy mocno się tak ściskać do siebie. I teraz tak, będziemy wyrzucać nogi, zanim będą szły uda. Wyrzut biodra i całe plecy mają być na górze. Uwaga!
O!
No, jedziesz robaka.
Czekaj, czyli...
Tu, spinasz się mocno. No, góry.
A co jeszcze muszę? Coś jeszcze? To?
No lepiej. O! I to jest to. Możesz sobie wbić na górę do shouldera.
I stąd właśnie masz ten ruch, czyli hop, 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 hop. To jest to samo potem na dół.
Czekaj. Zgadzałeś fajne ćwiczenie.
<laughs> No, przydatne, to na pewno. O! Fajnie! Dobrze! O! Ale fajnie.
Jak coś, to nie było puszczone od tyłu.
Dobrze. O, próbowałam. <laughs> Ale to było dobre.
Ale...
No, myślę, że będziesz sobie schodził w dół. Ale twoje łopatki to masz bardzo dużego... Weź jeszcze raz, zaraz pokaż mi twojego shouldera.
No.
<laughs> No dobra. Tego nauczy, zaraz spróbujemy. Zaraz spróbujemy.
To brutalna siła. Jestem mega ukontentowany, zadowolony, bo mi instruktorka, która mnie uczy, mówiła na początku, ty se rób z zgiętymi nogami, z takim, tak jak na ziemi, tego robaka.
O. No.
Czyli mi mówiła, żebym robił tak.
Ale to trudne. Bo tak to...
Ale no nie, jest wygodne, jest wygodne, jest łatwiejsze, jak nie masz nóg, ale ja już, jak nie masz kontroli w nogach, ale ja jestem z mojego rad rozciągania, że ja to robię z prostymi już.
Nie.
Bardziej tak ten robak robiłaś to.
No.
Bardziej.
Mhm.
To.
Hop. Hop.
Ty robisz to kontrolowanie góra.
Hop. No. To mi Robert pomógł w tym. Hop. Hop.
U mnie.
Hop. Trzeba rytm złapać, bo to chodzi o ten. Ja, czekaj, wejdź sobie na dół, mniej więcej w takiej pozycji. Ja ci trochę popodrzucam biodra, żebyś znał ten drill. No wbijasz się. Hop. I to jest. Hop. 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 Szerzej nogi. Hop. Szerzej. Tu. Tu. O, tu. Tak.
Nie powiem, z czym mi się to skojarzyło.
No tak, no rura to rura. I hop, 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 hop. Tak jest. Elegancie.
No to ile mi kilogramów zabrałaś?
Na pewno nie tyle, ile
Ale to bardziej w sumie ukierunkowałaś mi ten.
beat ci zrobiłam.
No i żeby na boki nie schodziło to.
Tak, tak. Ale teraz już potem to jest nawet mnie nie potrzebowałeś.
I na długo. Trzy
Wchodzisz na łokieć. Zrób do tego potem na końcu flagę na łokieć. Hop. I zejdź. Zepnij poślad. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Zajebiście, dobrze. <laughs>
<laughs> Ty masz miejsce na tych.
No, ja lecę content na dzikiego trenera.
Dziki. A.
No, to jest bardziej pod takie... Nie, bo ja nie jestem kici-kici, to by było od razu widać, jak powiem, hej kochani.
Też masz taki styl roztrzepany. W tym momencie już oboje wiedzieliśmy, z kim mamy do czynienia.
No. Na topie.
Robisz dla mnie, nie?
Robię na twiście, no. I na regularze mam irona do wskoku.
Że jesteśmy osobami na podobnym poziomie umiejętności i możemy się od siebie wiele nauczyć.
Stąd. Kłaniasz nogę. Ten hak jest tak jakby skrzydłem w góry. On cię w ogóle nie trzyma, nie będziesz czuł w ogóle nic. Otwierasz klatkę, jesteś tu, na takim podchwycie. Hop, stąd schodzisz, wbijasz się w brzuch.
No i wiem, czy masz tutaj tego, desunie.
Desunia.
Deseczka.
Po angielsku desunia.
Czemu po angielsku?
Desunia.
No co to znaczy po angielsku?
Sunia po polsku, D po angielsku.
O Jezu.
Góra, gdzie ty idziesz?
No i tam.
Tak. Prawa ręka. Kciuk tak. Mhm. Zero trzymania. Otwierasz klatę w dół. Nie, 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 tu, na wysokości nogi. Mhm. Otwierasz klatę w dół. No, od tej strony. Wbijasz się w brzuch, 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 brzuch. No. No, no, no. I w dół. No, schodzisz. Schodź, schodź, schodź. Puść. No, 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 no. Dobrze. To prawie ci żyłka pierdolę. Pokażę ci drama z Janeiro. Jesteś na to gotowy? Chodzimy na górę. Wyżej wchodzimy. Stąd wchodzisz tutaj. Jesteś w Janeiro?
No.
Ręka.
Dobra.
Mhm. No i dobra, tu musimy już mieć 90. Jest, dobrze. No i syrenkę rób, syrenkę. Tam otwierasz. Tam. O tam. Tak, i patrz. Ręka. Tu. I pójść dolną rękę. Ta, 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 ta. I ta. No, ale otworzysz, bo to jak jesteś już... Jak jest...
Zawsze jak otwieram plecy, to tak stęczę. No.
To się dzieje. To wystarczy dać rękę do tyłu. I dajesz. No to.
Dobra, to idziemy na górę. Please use it.
Please use it. No, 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 no. Łapić. No! Chciałam zobaczyć, czy ja w ogóle kondycyjnie to dam radę zrobić. Więc ja sobie psychę szykowałam. Ja przed wejściem na scenę robiłam walkę z cieniem. To w ogóle był hit.
Kurde, podobna jesteś. Masz podobne elementy do moich.
No i to był... <laughs> I robiłam sobie, żeby sobie kurwa oko tygrysa, psychopatę sobie odpalić. Wiesz, o co chodzi? I co? I odpalałam sobie tego psychopatę przed wejściem na scenę. Zrobiłam to ten. Nie, wszyscy byli przy... O! No dobra, czekaj, wstań, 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 ja trzymam. Wstań, dziewczynka. No, no.
Wejdź do tego i puść rurę.